Wyciskamy. Ech, nie udaje się. Zdejmiemy pokrywkę. A teraz będziemy wyciskać. Tak, tak jest o wiele lepiej. Pyszne. Ale dobra. O rany. Ja też chcę spróbować. Wyciskamy mocniej. Wow, cała butelka jest czekoladowa. O rety, nie spodziewałam się tego. W środku są M&M'sy. Uwielbiam je. Są mega pyszne. Ale dobre. Przepyszne. Emma, jedz swoją. Chętnie bym zjadła czekoladę i M&M'sy, ale Sandy nigdy się ze mną nie podzieli. Dobra, zjem swoją galaretkę. Jest o smaku coli. O, wiem, wrzucę do środka Mentosa i galaretka sama się wyleje. Wow, wow, to naprawdę działa. Cała galaretka wypłynęła z butelki. Nieźle. Spróbujmy. To takie pyszne. Emma, podzielisz się ze mną? O, dzięki. Ale pycha.